Chciałabym tutaj poprosić autora tej wystawy o słowo, ale ja bym chciała Państwu na początek bardzo podziękować za to, że po pierwsze byliście Państwo na otwarciu wystawy nieoficjalnym oraz na oficjalnym finisażu, czyli dzisiaj. Kończymy dzisiaj, proszę Państwa, uroczyście wystawę pana Tyberiusza Rajsa, wielkie brawa. Wystawę zatytułowaną Fajans Włocławski dwa tysiące dwadzieścia dwa do dwa tysiące dwadzieścia pięć – Ceramika, forma, zdobnictwo. Proszę Państwa, przekonają się Państwo, ci zwłaszcza, którzy nie widzieli tej wystawy jeszcze, że wystawa jest, słowo różnorodna to jest za mało. Jest bardzo wielowątkowa, bardzo wielotematyczna. To świadczy o tym, że w duszy Tyberiusza Rajsa pobrzmiewa nie tylko przedsiębiorczość, ale także artyzm. I ta dusza bez przerwy coś nowego produkuje. Tyberiusz, proszę Cię, zabierz głos, poopowiadaj, jak to było, jak powstawało, jak to się stało, że Ty, ekonomista, przedsiębiorca, właściciel fabryki fajansu, pomyślałeś, że może zasiądziesz też przy formie ceramicznej, że pomalujesz, że ją poszkliwisz i w dodatku postanowisz ją pokazać publiczności. Jak to się stało?
Generalnie wolę pracować niż mówić, no ale dzisiaj zrobimy wyjątek. Ta praca po prostu daje mi przyjemność. To jest coś, co mnie odpręża i daje mi siłę, relaksuje, uwalnia od złych, jakichś negatywnych myśli. To jest coś, co zmienia moje myślenie tak naprawdę, tak? Z jakiegoś takiego negatywnego, smutnego. Ja zaczynam bardzo często właśnie w sytuacji, kiedy, kiedy jest jakiś problem, kiedy jest jakaś trudna, trudna chwila i wtedy siadam i zaczynam tworzyć. I wtedy stopniowo jakby ten, ten nastrój mi się poprawia i to, to, to tak by, te, te dziecko rodzi się w takich bólach. Na tej wystawie są prace, które są jakby połączone. Moje prace z innymi artystami, z, z malarkami, z, i z mojego zakładu, i z, z osób, z którymi współpracuję. Chciałem w ten sposób tą wystawę uwspólnotowić, tak żebym nie był sam na tej wystawie, tylko żebym był właśnie w gronie moich, moich przyjaciół, moich osób, które też jakby mnie, mnie wspierały.
Różnorodna jest. Różnorodność polega na tym, że ja jestem samoukiem, w związku z tym jakby moja, mój gust nie został ukierunkowany w, w, przez, przez szkoły, przez studia, przez, przez, przez innych, tylko to jest, to jest wszystko to, co się rodzi w mojej głowie, tak? To jest to, co ja widzę w, w danym momencie. Niektóre prace są taką ewolucją. Zaczynał się pomysł od, od szachownicy, a skończył się na Wicławku, czyli na czymś, co, co ma przypominać taki, taki widok bloku na ulicy Toruńskiej, gdzie jest tych, tych, tych mieszkań tak dużo i w ty, te mieszkania, w tych mieszkaniach dzieją się różne rzeczy, tak? I, i, i róż, różne historie. Także to tak bardzo często właśnie to była droga ewolucji, tak jak właśnie z, z, z pieskiem, z Łatkiem, który, który jest odwzorowany od istniejącego psa, ale później jakby to, to ewoluowało. Powstała wiewiórka, którą zresztą mieliśmy w domu przez chwilę, czy, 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 czy kot, który też jakby odwzorowuje kota w spotkaniu z, z psem, tak? Przynajmniej ja, ja, tak, ja, tak, ja tak to widzę. Te figury geometryczne też są mi bardzo bliskie. Ja, ja lu-, lubię, lubię geometrię. Mm, chociaż nie zawsze, bo jak te, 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 te moje pieski, jamniczek, czy ten długi, czy, czy pchełka, no to tam geometrii za dużo nie zobaczymy. Tam jest ewidentnie bałagan i chaos. Ale to też mi jest bliskie, tak? Szczególnie w tej, w tym, w, w tej pracy twórczej, gdzie dookoła mnie, jak ktoś mnie zna, a, a moi współpracownicy to widzą u mnie w biurze, to jednak ten chaos jest taką, taką częścią, częścią mojej pracy. Jakoś dobrze się w tym czuję, tak? Jakoś tak z tego chaosu potrafię coś, coś tam zawsze dla siebie wydobyć i, i, i wyciągnąć. No co, no chciałbym przede wszystkim podziękować, tak? Chciałbym podziękować, na samym początku chciałbym podziękować moim najbliższym. Nie ma ich tutaj, oni byli na, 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 na tym, tak, na, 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 na tym, na tym, na tym otwarciu, bo jednak muszą wykazywać dużo cierpliwości do mnie. Współ-, współpracownicy również.
Witamy współpracowników, bo ja nie przywitałam.
Tak, tak.
Bardzo się cieszymy. Brawa dla pań malarek, nie tylko panów.
Tak, i tu, to, tutaj bym chciał wymienić z imienia i nazwiska, dlatego że efekty tej pracy to jest również ich praca, tak? Bo umówmy się, moje, moje figurki nie wyglądałyby tak pięknie, gdyby nie praca osób, które ze mną współpracowały. I tutaj pozwólcie, że, że będę czytał, dlatego że nie chcę nikogo pominąć, a nie ufam sobie w tej, w tych akurat kwestii.
I, i tak bym poprosił o, o brawa i, i dziękuję Teresie Kwiatkowskiej,
Wielkie brawa.
Aldonie Zimowskiej,
Proszę się pokazać.
Józi Piekarskiej, gdzieś tutaj, Marioli Grzelak, Grażynie Gonek, Agnieszce Gerlach, Bożenie Awarskiej, Wiesi Kaczorowskiej, Grażynie Guźleckiej, Elżbiecie Belter, Jarognierowi Barciszewskiemu.
No.
Eee, tak, Basi, Basi, Basi Różańskiej, Marysi Kaczorowskiej.
Długa lista, proszę Państwa.
Tak, tak. Szczególnie chciałbym podziękować e, dwóm panom e, Wisaga, e, Antoniemu i Januszowi. Antoni e, to jest, e, to jest klasa sama w sobie, to jest mistrz, e, to jest e, człowiek legenda i ten e, człowiek e, powiedział do mnie, żebym tworzył dalej. To także on dał mi takiego, takiego kopa, dał mi wiatru w żagle i to jest, to jest osoba, która dała mi również wiary w siebie. Janusz z kolei prowadził mnie za rękę przy pracy tych pata, pater okolicznościowych z, z okazji
Tutaj za nami, proszę Państwa, będzie można obejrzeć.
tak, tak, rocznicy Biennale. Także też wykazał dużo cierpliwości i, i dużo serca dla mnie, dla takiego gamonia jak ja, także naprawdę e, ba- bardzo, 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 bardzo dziękuję. E, Chciałbym również podziękować Lidce, która też zawsze była taką osobą, takim dobrym duchem, który też wierzył, wierzył we mnie i jest, jest gospodarzem tego wydarzenia.
Dziękuję bardzo.
Dwie figury, które stoją na naszych rondach, tak naprawdę są dzięki naszemu prezydentowi tam stoją, bo gdyby nie on, to prawdopodobnie by ich nie było.
Czyli cukiernica i wicek fajansowy, który prezydent Kukucki osobiście też otwierał.
Tak, tak, tak. I tak, tak, tak. I to, to jest, tak, to jest dzięki jego zaangażowaniu i, i zrozumieniu również dlatego, czym jest e, nasza tradycja i czym jest e, z czego może być dumny Włocławek, tak? No bo to jednak sto pięćdziesiąt lat tradycji, w związku z tym ciężko będzie znaleźć coś równie y, świetnego jak, jak ta nasza tradycja, tradycja, tra, tradycja, tak? Także chciałem y, na koniec podziękować Wam wszystkim. Dlatego, że każdy z Was, kto kupuje taką nawet najmniejszą figurkę, dokłada się do tego, że ten fajans istnieje. Bo bez Was ten fajans by przestał istnieć, tak? Bo to, bo to, to wymaga y, zaangażowania również po stronie, po stronie tego, który, który to kupi, który to u sie-, u siebie postawi, który gdzieś na, na Facebooku o tym wspomni, który powoduje, że ta marka, ta informacja się rozprzestrzenia w kraju i za granicą. Także dziękuję Wam wszystkim bardzo.
Brawa.
I jeszcze raz zapraszam na wystawę tych, którzy jej nie widzieli szczególnie, ale tych, którzy widzieli drugi raz, bo to zaraz będzie koniec i już nie będzie drugiej możliwości. Także dziękuję bardzo.